Siemano, z tej strony Battle Games i witam was w nowej, w nowej grze na moim kanale i generalnie w jak w takim powrocie na YouTube'a. To jest Castle Story. Tak, niedawno kupiłem tą gierkę. Podoba mi się, bo jest fajna. I będziemy grać w tryb survival na normalu, bo jeszcze nie ogarniam tak tej gry. To robimy loading. Okej. Jakby ktoś nie ogarniał tej gry, to to jest... Mamy takie stworki, takie zaraz wam je przedstawię z bliska. No, czekajcie, ta kamera, tak fuck the shit. A, mam takie stworki, takie delmy sobie i są tak. I im tutaj jest taki kryształ niebieski. Ten kryształ przyda nam się do grania. Boże, co ja gadam. Ten kryształ jest naszą główną rzeczą, która jest y, fajna, tak? Nie, ten kryształ nam służy do stworzenia naszych stworków i musimy go obronić. Więc <clears throat> najpierw tutaj mamy taką wspaniałą zakładkę i bierzemy grupę drwali. Tutaj postawimy sobie, żeby nasi, nasze delmy robotnicy ścinali drewno, to ta dwójka będzie ścinać. Beba pójdzie sobie do kopalni. A ten tutaj Pumba, czy tam jak on tam ma. Zrobimy znowu nową grupę i zrobimy tutaj o niego, panie Pumba. Niech pan pójdzie do robienia tam tych wszystkich drzwi i tak dalej. I on nam się przyda, żebyśmy mogli tutaj, żeby... Zaraz wam pokażę. I tutaj on może wystawiać jakby takie miejsca, gdzie oni mogą odstawiać te wszystkie swoje rzeczy, które wykopią, drewno i tak dalej. Dobra. Może jeszcze katapulty robić. Więc generalnie jest przydatny. Mm. A zespawnujmy sobie Archera. Tak wygląda Archer. Czekajcie. Fuck. Tak wygląda Archer. On wygląda słodko. To jest taki słodziak z łukiem. No. Ta gra ma dosyć dużo bugów, ale jest spoko. No buduj tam koleś.
Ale jest tak zbagowana, że bardziej zbagowanej gry nie widziałem. Na przykład ten już przyszedł tutaj i ten już postawił te, można powiedzieć, miejsca, gdzie on może odkładać i musiał wrócić do tej kopalni, żeby potem znowu przyjść. No to, to jest zbagowane, ale da się przeżyć. I tutaj mamy w lewym górnym rogu mm, jakby takie, to jest czas do, do zjawienia się potworów, które będą nas atakować właśnie ten nasz kryształ i nasze ludziki w nocy. Nie no, lol, <laughs> jak to się ułożyło śmiesznie. Fizyka w tej grze też jest spoko, ale lol, nigdy tak nie miałem jeszcze. Spoczko. No i oczywiście podstawowym materiałem jest drewno, tam te kamienie, żebyśmy mogli budować sobie. Właśnie zrobię tutaj do budowania drużynę. I tutaj możemy budować sobie schodki i tak dalej. To będzie nasz główny, no, priorytet, żeby tak ten budynek, zrobić taki budynek, nie? No. W grę się bardzo fajnie gra, ale wnerwia, bo jest zbagowana tak strasznie, że masakra jakaś, ale możemy sobie wziąć teraz budowniczego. Tutaj i niech... Nie ogarniam jeszcze tego, możecie napisać mi w komentarzach, bo nie ogarniam wam, powiem zaraz jednej rzeczy. Teraz sobie ustawię na przykład tutaj tak, żeby on budował i mm, nie wiem jak usunąć, jakbym źle na przykład walnę tutaj gdzieś, tak? Cegiełkę. Nie, jak ktoś się zna na tym, bo ja niedawno kupiłem tą grę, żeby mógł mi powiedzieć, jak się, jakim przyciskiem to usuwa. Żeby tą cegiełkę, żeby nie było tego miejsca do zrobienia tej cegiełki jakby. Żebym tego nie budował. Postawimy sobie taki w miarę duży ten zameczek, to pomieszczenie, potem się dorobi jakieś wieże. Fuck. O, on to niszczy. Wow. No i właśnie postawiłem tutaj źle. Jak to zniszczy tego ja nie wiem. Może wy będziecie wiedzieć. Tutaj postawimy. Nie, dziczki będą.
Tutaj mogą być. Tak będzie dobrze. Już lekko ogarnąłem tą grę, ale i tak jestem nieogarem. Fuck. Hmm. E. <clears throat> Dobra. No to budujemy dalej nasz wspaniały zameczek. <clears throat> Gra jest bardzo fajna, miło się w nią gra, ale no, zbagowana jej nie ogarniam, a poradników nie chcę oglądać, no bo po co? No i fuck. Hmm. A osiem minut mamy już tylko do tego wspaniałe, tam, tamtych wspaniałych potworków, które nas zmiażdżą pewnie. Ale na początku chyba idą tam z dwa, tam a łucznik ma, ma hita te potworki, więc to jest dobrze. Tutaj są, można do wyboru robić takie większe klocuszki, takie właśnie jak budowałem teraz, albo takie mniejsze, te dziury tak dorobić. I weźmiemy sobie taki łuk, który do wejścia się przyda. Pyk. Wspaniałe wejście jest wspaniałe. Mhm. Tutaj zrobimy sobie znowu tą grupę. Drzwi tutaj po-, postawimy. Może kiedyś zbudują. Tak. Hmm. Zbudujemy sobie tutaj. Pyk. <clears throat> No, tak na trzy wystarczy, że zanim oni to zbudują, zanim ten kamień przybędzie, to w sumie mogłem budowniczego wziąć zamiast tego archera.
O, zajebiście, tutaj nawet nie ma. Co ja tu zrobiłem? O co tutaj chodzi? Tu jest tutaj tak, tu jest tutaj. Ale dlaczego tutaj nie ma niczego? A, tego nikt nie wie. Bo tu się nie da. Ale dlaczego się nie da? Czyżby gra się zbagowała? Nie no, przecież to gra nie ma bugów. No dobra, no to będzie tak. Może być trochę taki nie kwadrat. To nie Minecraft. Ale coś tak dziwnie mi to... Poczekajcie. Fuck. Czekajcie, czy... Shit. No fuck, głupia kamera. Co ja tutaj zrobiłem? Aha, bo to jest chyba... Nie. Ale co to zrobiłem? A, nieważne. Te drzwi są jakieś takie dziwne. Mhm. Ten łuk jest jakoś tak... What the fuck? Nieważne. A co wy tutaj macie? Dobra, no to budujcie. Ty tutaj zrób tamto. Mamy już pełno drewna, to tam nie musicie już robić. Zbuduj te drzwi. Aha, bo ten bierze drzwi, ja tak myślę, co on robi? Jej, mamy drzwi. No i co, grubaski? Budujecie dalej? Nie. <laughs> Zanim oni przyniosą to całe, to wy możecie już pójść kopać z nimi. Jeszcze mam cztery dni, chciałem powiedzieć cztery minuty do nocy. Co akurat się wyrobimy. Zamek pewnie w następnym odcinku kończymy, a tak to tam. Dub i Pong obronią nas.
To ta gra też, tak chciałem was poinformować o w seriach na moim kanale, jakie mogą się pojawić. <clears throat> Będzie luźne granie, ale nie jest tam z mafiantów i innych główien. Minecraftów, czy tam jak to tam jest. Minecraft, o. Yy, to nie będzie z tego, bo luźne granie była zapowiedź, oczywiście nigdy, jak znając mnie, nigdy nie zrobiłem. Yy, I będzie luźne granie z B F A cztery na multi. Było, było. Będzie jeszcze z do, Doty dwójki. Mm, tak. Ale to jeszcze się zajmę ofi-, znaczy naszym kanałem. Inny będzie pewnie tam gdzieś polecany. Tam jak macie tego śmiesznego YouTube'a, ten mój taki śmieszny kanał z napisem Battle Games, nie? To tam są, tam wiecie, polecane, tam znane kanały w YouTube i tak dalej. To tam... Matko. No dobra. No to ty możesz, panie Pumba, budować, czy tam jak tam masz. Yy, to te właśnie polecane i tam będzie pewnie nasz kanał, który będziemy nagrywać z Doty dwójki. Tak, <clears throat> tak. Chcielibyśmy zrobić takie na przykład funny moment tam z naszych meczy mm, z Doty w turnieju, bo niedługo robimy team. No. Pewnie się nigdzie nie przedostaniemy, ale już tam koledzy mnie prosili, żebym zrobił kanał na YouTubie, no to zrobię. I dalej, jakie będą niesamowite serie na moim kanale. E, chciałbym tam znowu wznowić ten super, duper serię z mm, Mount and Blade Warband, która była kijowa, ale mam nadzieję, że teraz wyjdzie lepiej. E, I co tam jeszcze było? O, cywilizacja piątka, to tam też chyba będę nagrywał niedługo nowy, nie nowy, Boże, co ja tam będę nagrywał z tego serię. Nie wiem, czy właśnie na multi, na multi się tak nie będzie dało, bo to będzie trudno się zgadać z tam dwoma osobami, bo one mają, mm, tak trudno się będzie zgadać, żeby razem, ale to na singlu zagram i będzie spoko. I jeszcze, dobra, wróćcie już tutaj, żeby, albo nie, pobudujcie, pokopcie, jeszcze tam róbcie, co tam chcecie. Rób ta se, co chce to.
I mm, jeszcze z będzie ta seria będzie nie będzie się tak często pojawiała, jak mi się będzie chciało, bo ta gra jest taka, można powiedzieć, żeby sobie na luzie pograć i dlatego też to wybrałem, żeby wam powiedzieć o tych seriach, bo w takim B F-ie trudno mi by było powiedzieć, bo dużo się tam dzieje, a tutaj chodzą sobie delmy, budują i jest fajnie, jest chill out. No, bagują się trochę i też jest spoko. Dobra. Możecie teraz wracać tutaj, zostawcie wszystko. Mamy tutaj wspaniały guziczek, który przywołuje wszystkich budowniczów, żeby się skampili w naszej bazie, która nie jest bazą. Bo zaraz będą iść stworki. Zaraz tutaj spo-, spojrzymy, jak wyglądają stworki, stworki, muchomorki są. Idzie sobie taki, on też ten chill out w ogóle nie wie po co przyszedł, nie wie gdzie jest, ale sobie chodzi. On chyba nawet jeden stworek jest, bo ogląda sobie trochę nasz zamek, pobiegnie sobie trochę, zdednie zaraz. Bo łucznik go raz trafi, już będzie po nim, więc to śmieszne. Gdzie on tam jest? No biegnie, biegnie. Chodź, chodź. Zapraszam, zapraszam. Tak, i co tam jeszcze dalej było? SimCity będzie pewnie... O, dwóch jest tutaj nawet, zapomniałem chyba. Nie mówiłem dwóch, teraz mi coś mi się tak... No i tyle by było z fali stworków jak na razie. No to wy tam do kopania. Nie, nie macie chodzić, macie kopać. A beba niech buduje. A piekła. Dobra. Co tam macie z tym budowaniem? Co, co wam nie pasuje, powiedzcie mi. Co to się dzieje? Że wy nie możecie tego zbudować. No co? Co się dzieje? Hmm. Nie wiem. Nic się nie dzieje. O, postawię kamień. No i co będziesz dalej robił? A Pumba niech też buduje, z nim szybciej będą budować. Ehe. I to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Za chwilę się pożegnam. Ehm, co tam dalej może będzie? Hmm. Mm, może się uda i nagram sobie <laughs> serię taką <laughs> z gry jednej, którą może będzie działać. Już nad, nie wiem, czy będzie działać na tym kompie. Ehm, takie moje Moja taka pierwsza gra, nie, to nie była pierwsza gra, ale taka gra, którą dobrze bardzo wspominam z dzieciństwa. Yy, to też może być gra, to będzie taka niespodzianka, już się wygadałem, ale to tak może być. To zobaczymy, co tam, czy znajdę, czy będzie działać na tym nowym kompie. Bo to miałem nawet, jak X P K miałem jeszcze takie pudełko, było ten taki monitor pudełko takie. I to tak śmiesznie wyglądało. Więc tak, tutaj są nasze wspaniałe ludziki. Sobie tutaj budują, kopią i, i są żółte i są słodkie. A ja się będę zaraz z wami żegnał. A dobra, w sumie teraz zapiszę grę. Save na czwartym save'ie. Save game. Yeah. Dobra, więc ja się... Czy możemy? Kurde, nie możemy. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Napiszcie, czy nam podobała się wam ta seria i w ogóle wszystko dla pieniędzy i w ogóle tak. Yy, tak, bo będę zarabiał z łapek w górę, tak. Mhm, na bank. Z trzynastoma widzami, ale dajcie to łapki w górę, bo nie mam na chleb. Nie, tak naprawdę to żartowałem, nie zarabiam na niczym, bo, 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 bo nie chcę, bo już nie można i w ogóle tak dalej. Spóźniłem się. <laughs> Nie, ja nie lubię, nawet bym nie zarabiał, w ogóle mam chrypkę jakąś, więc sorry. No, więc bardzo mi się przyda ta kasa z łapek, bo wiecie, tak dwa miliony za jedną łapkę zarabiam, więc ja się z wami żegnam. Dajcie najwięcej tych łapek, róbcie multikonta, żebym miał dużo pieniędzy na następny odcinek. Tak, cześć.